Siema widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z Fortnite świąteczny Mati.
Co to jest za skin?
No, przywitaj się.
Siema.
Dobra, jakby coś widzowie, jak nie pamiętacie Mateusza, to zobaczcie sobie moje niedawne filmy. I co gramy dzisiaj?
Nie wiem.
Widzowie, na święto oczywiście dostałem klawiaturkę, widzowie, myszka Aerox 5 wireless, taki ten rękawek.
Ty jak chcesz, mów. A to nie.
<laughs> Dobra, a więc widzowie, na razie szybkie 1v1, żeby się rozgrzać. Widzowie, klawiatura to Redragon Fizz Pro K617. Ale mi żeś wybombił.
Ty nie. Chłopie, się wyruszyć nie mogę.
No chłopie, masz podobno nowy komputer.
Ale bot twoim otoczony. Ale chłop robi cały czas.
Okej.
Zgadnij, kto robi Skybase.
No Max.
Cały czas.
Serio?
No. Ja nie wiem.
Ja bym ci, Mati, w ogóle radził stale zmienić ustawienia. Żebyś się przyzwyczaił, bo na tych to ty nic nie zrobisz. Będziesz taki, jak teraz jesteś.
Ale co?
Radziłbym ci zmienić ustawienia na zawsze, na przykład dać sobie, nie wiem, edytowanie pod G albo coś, bo na tych ustawieniach już lepszy nie będziesz.
Ja sobie chyba zmienię na E teraz. Zobaczę, jakbym grał.
No możesz. Taka rada, no. Jak grasz na jednych ustawieniach i dużo rzeczy ci nie wychodzi, no to musisz sobie zmienić, bo na tych ustawieniach wtedy to nic nie zrobisz.
Szybki test.
Musisz sobie, Mati, już tak zmienić na zawsze to. Jezus Maria. Dobra, ja widzowie wam nie przedłużam i już będziemy, zobaczymy się, jak będziemy grali już 1v1. Dobra, więc widzowie, gramy pierwszego 1v1. O Boże, i widzowie, oczywiście łapka i subik. Ej, Mati, możesz włożyć ten mikrofon do buzi?
No mogę, ale Max mi zabrania.
Ja. <laughs> Aha, bo cię bardzo słabo słychać, ale to przybliż ten. O! Lepiej.
Te odcinku to już lepiej chyba, ale
Ja pier... Nie, nie wierzę.
będę ćwiczyć.
No właśnie, dobra widzowie, i co? Ostatni 1v1 i idziemy do Battle Royale'a.
Ale to jest to dwa?
Jezus! Dobra widzowie. Jakby coś, nie zwracajcie widzowie uwagi na co, bo troszeczkę ich jest. Nie, mało.
Ile?
Mało!
Czyli?
No mało!
Mało to znaczy ile?
A ty ile masz?
1000? 400.
A, no to ja mam jeszcze mniej.
A. Wyobraź sobie, że auto, które jest w sklepie, znika 7 stycznia, a ja dostanę Fortnite 8.
No. No to nieźle. No.
Bez sensu w ogóle to. Chciałem sobie kupić fajne auto, a ono znika 7. A 8 dopiero dostaję.
Ja chłopie tutaj czatu nie mam, chłopie. Ja nie mogę pisać na czacie, bo ja nie mam entera. No mówię ci. Dobra, nie wiem, coś zepsułem.
Gdzie?
A, fałdolców mam 2900. Dawaj magiczne mychy.
Mówię, że masz mniej ode mnie, ale Paweł ma dwa.
Nie mam, ja mam 2900 fałdolców.
A.
Kurna.
Coś jest. No ile tu jest osób trochę.
Muszę znaleźć glutka, bo jak kurna znajdę glutka, to będę miał taki lód. Glucio! Siema mordo. Jak tam? Porywam cię, nie bój się. To tylko ja.
Chociaż pozbierałem też mogę zbierać itemy.
Ej, ale nie masz prawa do mnie iść, okej?
Co?
Jak obejrzysz ten odcinek, to będzie taka OP miejscówka na odcinku. Ja ci jej nie zdradzę. Okej? Tylko po prostu będziesz musiał obejrzeć do końca ten odcinek.
Dobra.
Zamknij się! Nie, nie słychać cię, wiesz?
Na szczęście. No, ja walę, gdzie to jest?
Myślisz, że nie znam tej miejscówki?
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Jak to nie znasz?
Przestań! Tak!
O, mam! Jak coś Mati, to mu... O nie.
Kroki.
Nikogo tutaj nie było. No to jak zerasz, to chłopie.
Tak. Ja walę. 8 HP.
Jakby, Mati, jak chcesz mieć dobry lód?
Przestań!
Mati, Mati, Mati.
Co?
Jak chcesz mieć dobry lód, to obejrzyj ten odcinek.
Dobra.
Do końca, chłopie. Albo sobie przewiń do 9 minuty, bo chłopie do 7 minuty. Jakby, chłopie, u mnie jest taki lód. Dwie mityczne, nie, jedna mityczna skrzynia, ta ulepszona, i z tego legendarny karabin, bez celownika, chłopie, mój ulubiony. Trzy slurpy, chłopie, dwie skrzynie z darami, katana. Chłopie.
W tym sejfie.
No. A czyli znasz tą miejscówkę?
Ty myślisz, że ja tego nie znam?
No myślę.
Tu jest to wejście.
Nie ma.
Czemu ktoś się tutaj buduje?
No bo rezuje kogoś, no.
Się odradza.
Nie widzisz? No tylko nie zgin, dobra.
A właśnie to zrobię. Sam jakiś.
Ja mam kraka. On ma mniej ode mnie? Dobra. Let's go.
Co z nią? O, ty
Glutki są OP.
Dawaj, odradzaj.
Zaraz, spokojnie.
O! Ile? Jak to jest głośniej u mnie. Ja siebie słyszę. O!
Bo ja mam przegłos.
O! O!
Wrzucę sobie jeszcze glutka.
O!
No.
O!
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
O kurde, duo.
Co? No dobrze, to dla mnie się od razu było dobrze. Ja te kroki mam. Tu jest.
Właśnie widzę jednego. 1, 0 ma.
No przestań!
D, D, D.
Ale tu strzelał. Nie!
1 D. No to nieźle, ja chłopie edytować nie mogę.
Weź przestań. A to ty tutaj on też.
Ała, ale mnie tutaj boli.
Co? No nie da się! A ci mówię. No to wiecie, że ty jesteś taki mądry.
Ua. Dobra, dawaj do strefki.
Czekaj, bo tu na dół weszłem, to muszę kibelkiem się iść. Ja nie będę przyzwyczaić się do...
Ostatnio grałem turniej i 124 punkty zrobiłem, bo Epic Games nas oszukało i zamiast 148 punktów mieliśmy mieć, to mieliśmy 124, bo Epic nas oskamowało i nie dodało 20 punktów nam. To jest jakby taki, no, scam.
No. Pada się, pada się.
O Boże, ale mnie tutaj boli nadgarstek.
No. O.
Oj.
Ej, wygrałeś OG?
Dobra. Co?
A wygrałeś OG?
Co?
Wygrałeś OG?
Nie.
A. Ja się widzę.
Typek. Dead, dead, dead.
Ja go w ogóle nie widzę. A gdzie drugi? A te, to ma za go zabić.
Ty masz jakiś dar chyba, co nie?
O, taka pompa. Jaką masz? O Jezu, ja się nie mogę przyzwyczaić. Do F. Noszenia.
Ja walę. Jezus, ja chyba dzisiaj za dużo grałem.
It's time. It's time!
Ej, bo oni chyba bossa biją.
Bo tu jest ta.
Jeden dead. Nice.
Drugi dead. A chodź, bo tu jest ta. Baba.
Chłopie, on ma milion HP. I z niego jakaś maska oni ognia wypada.
Gdzie tu jest te emotki?
No chodź.
Czekaj, ja sobie plecak zrobię. Ej, Francuz biegnę.
Chodź tu do mnie.
A co robię?
Ło.
Gdzie jest boss? Zadał.
Ho, wow. Mam mityka.
Jakiego?
Typki!
Bambiczek to był. Ja mi się wydaje, że tu same bambole grają.
Ale mnie nadgarstek boli. Kurna, ja dzisiaj tak chłopie dużo grałem. Z racji tego, że są święta.
Ja tylko rano i teraz gram.
Aha. Kurna, moja klawiatura jest przecudowna. Nie, przysięgam ci, jak ja ją dostałem u dziadka, to ja chłopie byłem taki szczęśliwy, że ją dostałem. Ty, ale jak na Battle Royale 70 FPS-ów, no to dobrze.
Ile?
70. A ty?
Ja nie wiem.
No właśnie.
Oczywiście. Zero. Nie mam.
No ja tego nie rozumiem, no.
Co, ty się bijesz?
Ja zaraz mnie coś strzeli, no ja przysięgam ci.
Co to jest za gówno, no? No nie mogę sobie broni normalnie przenieść. O, mogę. No i kurna nie mogę. Ha! Zrobiłem to! Ha! Jakim to cudem, no kurna.
Wiedziałem. Siema.
Ja w to nie dowierzam, no Jezus Maria. Jestem Bogiem.
Co?
Nie, nic, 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 nic.
Uwaga, tam są typy gdzieś.
Trudno.
O! Tutaj.
No to się bij z nimi.
Co ty robisz?
Ja się buduję.
Po co?
Bo lubię.
Nikogo nie ma.
Trudno. Kto mi zakaże?
Ja wolę to nazwisko, to...
Ja, chłopie...
Lecimy.
Już nic.
Jakie jest najdziwsze nazwisko, które znasz?
Boli mnie głowa.
A wie... Co jest takie nazwisko?
No, boli głowa.
Dead.
No nieźle. Mhm.
Co, ty masz lepiej więcej killi ode mnie.
Nieźle jakby mi Fortnite'a skraszowała, co nie?
Znaczy mniej. Co ty tak daleko ode mnie jesteś?
Chłopie,
O,
tego nie rozumiem. No, mi cały czas Fortnite'a crashuje, pozdrawiam.
A najdziwsze jest to, że nie wiem, jak mikrofonu teraz włączyć.
<clears throat> Nie, ja przysięgam.
Tak? Halo? A nie, jednak nie.
No.
Ja nie wiem, jak włączyć teraz mikrofon.
Mi chłopie, jak ja klikam tylko W, to mi chłopie D. No mi chłopie Fortnite'a crashuje, no i se nie nagram odcinka. Bo nic normalnego nie mogę kliknąć.
Uwaga, pociąg na nas jedzie.
No to kurna se pojadę, no.
Co ci niby jest? Nie możesz normalnie chodzić?
No nie mogę nic!
A strzałkami?
Tylko podłączyłem inną klawiaturę, no tę od laptopa i chłopie śmiga jak nowo.
No wow!
O! Dobra. Tylko tą klawiaturę muszę mieć daleko gdzieś, żeby jechać. Kurwa.
To czekaj na mnie, co ty?
Kurna, ja może jakieś skróty klikałem, a o tym nie wiem.
Ja nie znam taki jeden skrót.
No.
Ej, dawaj na wyspę.
A ja mam chłopie dobrego... Czekaj, mam takiego aima.
Ej, bo oni bossa zabijają.
Ja ze 102 tych chłopa zabiję. O ja walę, tu każdy ma... No. Zeza.
Jeden dostał 101.
A co? Jesteś na wyspie?
Tak.
A ja jestem babą, na tym, a ja nie.
Ja pier...
A jak wyjść na wyspę?
No chłopie, no duszek.
O, tu jest nas. Nie wiedziałem, nie zginę.
Ja mam chłopie takie lagi.
Nie żyjesz?
Żyję.
Krótko, ja nie widzę.
Zero ma? No ja pier... Co to jest za gówno? No chłopie, cały boks jest mój. On mnie zabije, przysięgam, taki borowik. Jeszcze jakaś bohaterka, <laughs> ja w to nie dowierzam. O Boże. Uciekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja w to nie dowierzam. Ne? Kontrol.
A ja ci nie wykraszuję, bo to zależy.
No chłopie mi w ogóle wychodzi z gry. Chłopie wchodzi mi w wyszukiwarkę.
A, to.
No chłopie nawet żadnych przycisków nie naciskam. Tylko WASD. I mi chłopie wychodzi. Co to jest?
A wiesz, co się stanie, jak klikniesz F, N i W?
Nie.
A.
A co się wtedy stanie?
A nic, nic.
No co?
Może jak klikasz W, to ci się robi jak strzałka. Jak klikasz strzałkę do góry, to pisze ci W. Tak sami W, A S, robisz to strzałkami wtedy.
Aha, okej, dziwne. Jakby... Nie rozumiem, ale okej.
Tam na górze jest jakiś epicki pistolet, jakby co. Tu masz.
No, fajnie.
Jak ty zdedałeś?
Z wysokości spadłem, nie pytaj. Mati!
Co?
No co chcę?
No podskocz!
Czemu?
No podskocz! Skop się w dół. Już myślałem, że zdedamy.
Ja po tej grze kończę.
No okej. Sorry, odpływam.
Muszę draskoń!
No odpływam. O! Dobra! Już wiem, Windowsa mi klikało. No i kurna.
Ty nie odpływaj.
Dobra. Już wiem, no chłopie, bo myszka mi nie działa, no. O.
Ja ciebie wziąć nie mogę.
No chłopie, jak ja zdedam.
No ja...
Jak ja zdedam. Przysięgam.
To chyba zero, bo to... Ja ci teraz nie odrodzę, musisz iść na powierzchnię. O, teraz.
Ledwo, ledwo. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Dawidek ma większy mózg. Widzisz, nie pomyślałeś. No chłopie, ja chłopie, jestem taki, chłopie, mam takiego farta. Aha, ty jesteś cały czas pode mną. No nieźle. Uber Eats. No idealnie, chłopie. Chłopie. Gdzie ja zdedałem? Gdzie mój najdroższy Dawidek zdedał? Okej. Ja chłopie jestem na wyspie, bo mam tego, meda. Szybko, glutek.
Zaraz dodasz.
Ty, bo strefa po 5 bije.
No to uciekaj może.
Cicho bądź.
Top 2.
Top 2?
No.
No ja chłopie się na gości wbiłem.
Wygrałam.
Tyle, że ja mam jeden ammo w pompie. Idealnie na gości.
Ja tu utknąłem.
No to ja ci nie pomogę. Ja byłem chłopie centymetr od gości tych. Chłopie, a obok leżała obok mnie mityczna katana.
Ja mam duszka wody.
Masz ammo do pompy, bo ja nic nie mam. Mam 1 HP. Jeden ammo do pompy. O! Dzięki, o to mi chodziło.
Chcesz jakiś karabin czy coś?
Nie, ja mam tego PMA.
Taki.
Krok.
Niewidzialny jest! I od pleców też tam.
O, ma bardzo mało.
No nie mogę zaznaczać, nieźle. Nic nie mogę.
A bo to strefa.
Dawaj go. To jest jakiś bambik. Nice! Top 3.
A drugi ma 5 HP się leczy.
Ostatnie dwie osoby.
Jedna osoba.
Dwie. A nie jedno. Sorry. O ja. No to nieźle.
Może wiesz, gdzie on jest? Bo jak ja go biłem z kata tym, kiedy uciekał, to on miał bardzo mało HP.
Miało. Miał bardzo miało HP.
Miał. Ale przecież ja mam medalion, ja go widzę na mapie.
Miało. No właśnie, on jest głupi. On jest, chłopie, idealnie tu. W tym budynku. No tylko, że on pewnie cały czas sprintuje, on ma wszystkie medaliony, więc on, chłopie, do ciebie na luzaku, no właśnie on jest przy tobą. Widzisz go?
No.
No już po tobie. Nice! On ma white'a!
On ma mało HP.
Dawaj go! On cię może jedyny z katany zabić na hita. On nie wie, gdzie ty jesteś. Dawaj go! No dawaj, dawaj go! Nie możesz zdedać, chłopie.
Wiem.
On cię, chłopie, na jednego hita zabije z karabinku. Jak i na dwa. No dawaj, strzelaj, bo on się leczy. Dawaj. Nie no. Brawo. No dajesz go. Ja pier...
Czemu go to nie walnęło? A ja walę gdzie?
Zdedasz od burzy. Nie!
Czemu mi to tak
Nie, chłop był takim botem.
Ja
Ja chłopie. Nie mogę dać.
muszę kończyć, pa.
No pa.
Szkoda.
Ja nie wiem, widzowie, co się dzieje. Dobra, widzowie, i co? To by było na tyle z tego... O, dobra. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Nara. Oczywiście, widzowie, łapka i subik.